Czy produkcja blachy trapezowej w ciągu jednego dnia jest możliwa? Brzmi jak wyzwanie, prawda? A jednak to nasza codzienność. Zaraz pokażemy Ci, jak to robimy. Tak, to możliwe. Na filmie widzisz, jak wygląda nasz proces. Od przyjęcia zamówienia, przez precyzyjny harmonogram, aż po gotową blachę trapezową. Wszystko zaplanowane i zoptymalizowane tak, abyś mógł odebrać produkt już tego samego dnia. Dzięki temu oszczędzasz czas i możesz szybciej realizować swoje projekty. Jeśli przyjedziesz do naszej hurtowni, zapewniamy ekspresową produkcję, która spełni Twoje oczekiwania. Gotowy, żeby skorzystać z naszej oferty? Czekamy na Ciebie. Nasz dział ofertowania pracuje 7 dni w tygodniu. Napisz do nas lub zadzwoń. Przygotujemy dla Ciebie profesjonalną ofertę. Możesz skontaktować się z nami mailem lub telefonicznie, lub jak wolisz przez popularne komunikatory WhatsApp lub Messenger. Jeśli chcesz porozmawiać z handlowcem, zapraszamy do wizyty w jednym z naszych oddziałów. Nasi specjaliści na miejscu przygotują dla Ciebie najlepszą ofertę. Zapraszamy i czekamy na Ciebie.